Lando przeżył sporą tragedię po wydarzeniach Powrotu Jedi. To dlatego osiedlił się na Pasaanie i tam próbował sobie poradzić z osobistym dramatem. Otóż Lando stracił córkę, która została porwana przez First Order, który szczególnie mocno starał się uderzyć w bohaterów rebelii. Visual Dictionary podaje nam, że córka Lando urodziła się 21 lat przed przebudzeniem mocy, czyli 9 lat po bitwie o Endor. Ale kiedy jego córka miała zaledwie 2 lata, 19 lat przed The Force Awakens, została porwana przez Najwyższy Porządek. Najwyraźniej zostało to wycięte z ostatecznej wersji epizodu 9. Słownik mówi nam, że czuł, że zasłużył na odpoczynek po tak wielu poświęceniach. Mówimy o końcowej scenie z Lando. I to jest zrozumiałe. Próbował założyć rodzinę tylko po to, by zobaczyć, jak wszystko się rozpada. To zmienia znaczenie sceny, gdzie po zwycięstwie ruchu oporu w bitwie o Exegol, gdy świętują na Ajan Kloss, Lando rozmawia z Jannah. I tam aż wstrzymywałem oddech w kinie, bo naprawdę scena wyglądała na niedokończoną i Lando zaraz powinien powiedzieć I am your father. Informacja ze słownika przedstawiała dwie możliwości dotyczące tej sceny. Albo Jannah jest jego dawno zaginioną córką, albo Lando widzi w niej swoją córkę i dlatego chce pomóc jej znaleźć rodzinę. Rodzina Lando. To by brzmiało całkiem nieźle chyba, gdyby jednak rozbudowali tą scenę.